Okej, ludzie, robimy wyścig.
Jedź, płotka!
W takim razie. Ścigamy się z nimi.
Kiedyś byłaś szybsza!
Zobaczymy, kto wygra, oczywiście kto wygra.
Daję ci fory!
My wygramy. Nie wiem, jak mam jechać, muszę patrzeć na mapę. To będzie krucho. O fuck, nie przebiegłem, może nie zwrócą na to uwagi.
Szybciej! Zostajesz z tyłu!
Patrz przed siebie, bo spadniesz!
Kto zostaje z tyłu, że ja zostaję z tyłu, kobito.
Coś nagle zwolniłeś!
Bo chcę biec równo z tobą!
Ta, równo z tobą <laughs> chcesz biec, jak ty jesteś, chłopie, za nią. Bardzo równo biegniesz. Takie. Geralt, Geralt, Geralt. Jest, wygrana.
Ciągle jeszcze potrafię cię prześcignąć.
Dałam ci wygrać.
Piękny wyścig. No, trzeba to uczcić. Zostańcie z nami. Mamy kilka beczek najlepszego kaedweńskiego. Zaraz wszyscy się zejdą i zapłoną ogniska. Ta noc będzie nasza.
Chwila, dobra, to przerywam, ale muszę zobaczyć, na pewno rozpocząłem nagrywanie, bo...
Jeszcze wina?
Dzięki.
Cieszę się, że zostaliśmy.
Ja też. Lubię cię tutaj.
Ja też ich lubię. A, najchętniej przystałabym do nich. Piła, ścigała się, podróżowała od miasta do miasta i nie przejmowała się niczym.
Dobry plan. Jadę z tobą.
No to jesteśmy umówieni. O ile zostanie z nas coś więcej niż pył, kiedy to wszystko się skończy.
Nie będzie łatwo pokonać Gon, ale będziemy mieć wsparcie Loży i Awalacha. Damy sobie radę.
Obawiam się, że w moim przypadku starcie z Gonem to będzie dopiero początek.
Co masz na myśli? Obiecałaś!
<laughs> Żartowałam!
Czasem chciałabym być taka jak oni.
Czyli?
Zwyczajna.
Twoje życie należy do ciebie i to ty decydujesz, kim jesteś.
Geralt, dobrze wiesz, że nigdy tak nie było. Wszystko przez tę cholerną starszą krew. Mój dar i przekleństwo. Dzięki niej mam te wszystkie zdolności, ale przez nią całe życie uciekam i ukrywam się.
Dlatego czas z tym skończyć. Pokonamy Eredina i wreszcie będziesz wolna.
Czyżby? Oprócz Eredina jest jeszcze kilka osób, które mają wobec mnie plany. Kiedyś czarodziejki z loży, teraz mój ojciec, nawet Yennefer.
Nie wymieniłaś Awalacha.
Z Awalachem jest inaczej. Jemu zależy na tym, żeby mój dar nie wpadł w niepowołane ręce, nie wymknął się spod kontroli. Dlatego mnie uczy i chroni.
Skoro tak mówisz.
Wątpisz w to?
Nadejdzie dzień, w którym i Awalach poprosi cię o przysługę.
Być może, ale nawet jeśli to za bardzo, bardzo długi czas. Jestem pewna, że cokolwiek to będzie, da mi wybór. Będę mogła odmówić.
Obyś się nie myliła.
Zobacz, Pablo żongluje. Kiedyś się tego nauczę.
Niezwykle przydatna umiejętność.
No, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
Lepiej powiedz, jak ci poszło z kupcem. Udało ci się załatwić konie?
A, daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze 30 sztuk, kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
A co robić? Trzeba pomagać innym w potrzebie.
Tak, tak, tak.
Muszę przyznać, że nie wyglądałeś mi na takiego
Jakiego?
równego. No to w drogę, widzimy się obok stajni.
Egar, stań na straży. My z Ciri dostaniemy się do środka. Dobra.
Co? Przeszła ci ochota? A, jest i klucz. Właśnie. Zaraza. Muszę uspokoić konie, bo nadchodzą strażników.
Uspokój konie. Nie zabieramy swoje.
Nareszcie. Uhu! Udało się!
Piękna akcja! Widzieliście tych dwóch głupków, którzy nas gonili?
O mało nie pogubili butów.
Dzięki, Geralt. To było świetne.
Fakt. Przyjemna odmiana od zabijania potworów.
Dzięki, że nam pomogliście i że nas odwiedziłaś.
Dobrze było was znowu zobaczyć. Trzymajcie się i uważajcie na siebie.
A ty nie zapomnij o nas. Bywajcie.
Idę się jeszcze pożegnać z Waldo.
W takim razie widzimy się u Jaskra. Mam jeszcze do załatwienia parę spraw w mieście.
Do zobaczenia.